Tu mamy pomnik Flisaka, hrabiego Czajskiego. Tu jest rzeka Brda. Sobie płynie jakiś tramwaj wodny. Jestem w Bydgoszczy. I życie toczy się nad rzeką. Nie jest za ciepło, nie jest za zimno. Byle nie padało, bo pogoda jest niepewna. Idziemy sobie na most. W Bydgoszczy to już jestem któryś raz, już były jakieś filmiki, a będą kolejne. Na pewno są filmy, jest filmik z jarmarku świątecznego, który się odbywał tutaj, na tym moście. Ludzie jeżdżą na rowerach. Tak się powinno toczyć życie. Trochę go coś widzę znosi. Tu się miasto chwali, co zrobiło. Tu mi trochę Gdańsk przypominają te budynki. Tu elita miasta. Bulwary, stoją sobie barki. Muzeum. Żelki na kilogramy, Dom Polski. I życie się toczy. No zobacz, 16:20. Coś zjeść, ogarnąć żabkę, te żelki. Tu jest jakieś rękodzieło i tak dalej. O, pijalnia czekolady Wedel. No byłem tu parę razy, byłem. A teraz idziemy prosto na rynek. Właśnie nie wiem co kurczę by tu zjeść. O! To w Totka piątki nie wygrałem, bo dzisiaj jest. To jutro będzie 6 baniek, będzie trzeba puścić. Zahir Kebab, tu jest katedra, ratusz, bazylika też jest w Bydgoszczy. A to jest rynek bydgoski. Ale o rynku to będzie oddzielny film tylko z rynku.